O, cześć! Witajcie! Świetnie, że wpadliście. Akurat u nas już jest klimacik świąteczny, bo za tydzień przychodzi Mikołaj. Więc ja postanowiłam poczytać sobie książkę, a to książka świąteczna o gwiazdkowym prosiaczku. A jakby to było, jakbyśmy sami zrobili własną książkę? W sumie to znam trochę sposobów na to, żeby zrobić własną książkę. I chyba na tym filmie wam to pokażę. No to zapraszam, moi drodzy, spróbujmy zrobić własne książki. Ja mam już dwie napisane. Oto te dwie książki. To Magiczny Świat, to Arbuzowy Świat. Hmm, zanim wam pokażę, jak się je robi, przeczytam wam Magiczny Świat. Pewnego razu był sobie pewien magik i mówił abracadabra. Simsalabim miał też magiczną, miał też magiczny kociołek i gotował tam różne eliksiry. Był to eliksir młodości. Piły go wszystkie czarownice. Na jedną czarownicę zadziałał za bardzo i stała się bobasem, ale nadal miała magiczną miotłę. Jeszcze wymaga dopracowania, bo nie ma zakończenia. Ale nadal z niej jestem bardzo dumna. Teraz wam pokażę, jak się robi taką książkę. Chodźcie! A więc zaczynamy robić książkę. Do tej książki jest nam troszkę rzeczy potrzebne, ale nie dużo. Jest potrzebna oczywiście kartka papieru, nożyczki i długopis, ołówek, co chcecie. A więc zaczynamy. Najpierw musimy złożyć kartkę, kartkę na pół. Tak. Tylko żeby musi być równo. To, to wiem na pewno, że to musi być równo. Bo jak nie będzie równo, to w jedną stronę. Na przykład moja pierwsza książka nie zrobiłam równo, bo się tylko uczyłam pierwsza jaka pierwsza, bo, to, bo ta była pierwsza, którą napisałam, ale pierwsza, którą zrobiłam, to yy, nie wyszła mi za dobrze. Teraz składam jeszcze raz na pół.
O tak. Teraz robimy tak. I składamy teraz tak. Tu jest najtrudniej, bo trzeba to teraz wygiąć w drugą stronę. Hop. I znowu to samo. Na pół. Mhm, czyli dobrze złożę. No, złóż się. O, pyk. I pyk. Hop, pyk, hop. Teraz sobie rozkładamy. I najtrudniejszy moment dla mnie oczywiście. Hop i hop. Teraz tak i moja ulubiona część. Czyli o, tylko raz rozkładam. Mieliśmy tak, to robimy tak. I teraz bierzemy ołówek albo długopis i tutaj te zagięcia, nie tutaj u góry, tylko te na dole, musimy sobie tak zrobić po linii. Widzicie? Tak po tych liniach. Teraz bierzemy nożyczki i tniemy po tych liniach. Tak, tak i tak. Ma to wyglądać tak. Teraz otwieramy i mamy niby takie książki, ale to nie przypomina książki. Więc teraz bierzemy nożyczki i rozcinamy. Tak. I drugie.
Teraz ma to wyglądać tak. Pyk. Teraz robimy, niby ja to nazywam telewizorem, ale to nie jest telewizor. Robimy tak, tak odchylamy, o, i przyciskamy. I to samo tutaj. Odchylamy i odchylamy. Pyk. Tak. Zrobiony mój niby telewizor. Teraz tutaj obracamy i składamy na pół. Tak. I znów to samo. Obracamy i składamy na pół. Teraz jak mamy tak, znowu składamy na pół. I moja druga ulubiona część. To już jest prawie koniec. To ma wyglądać tak. Teraz jak mamy tak, to tutaj nie tym, co to jest otwarte, tylko obracamy tym, co nie jest otwarte. Tymi takimi o, tymi takimi prostokątami, co nie są tutaj otwarte. I teraz przykładamy je do siebie tak, żeby to nie, nie było razem z nimi, tylko żeby było tak u góry i teraz pyk i pyk. Zamykamy i mamy książkę zrobioną. Oczywiście jak zwykle nie wyszły strony. A oto moja książka. Tak ona się prezentuje. A teraz zróbcie wy własne książki, a ja pomyślę nad tytułem książki i co w niej napisać. Pa!